Nie ciesz się, że chłopak cię w autobusie bierze na kolana. Patrz się, czy ustępuje miejsca starszym paniom, bo ty kiedyś też będziesz starsza pani. A propos ustępowania, to w Budapeszcie, odpowiada mi pewna siostra zakonna, weszło takich paru w skórach do trolejbusu i siedziały starsze panie, Węgierki. Jeden z nich mówi, ty, szkoda, że nie ma takiego proszku, że jakby tak sypnąć, to te staruchy by umarły, byłoby gdzie siedzieć. I taka starsza pani się odwraca, mówi, synku, nie martw się, jak ty będziesz stary, to taki proszek już na pewno wymyślę. Nieraz są faceci, którzy od lat nie usłyszeli naprawdę komplementu od swojej żony. Trzeba powiedzieć, stary, ale ty jedziesz, Boże, naprawdę piątkę wrzuciłeś, Jezu, jak płynnie. Słuchajcie, jak żona tak powie, to facet na Matizie wyciągnie dwieście czterdzieści wtedy. Pamiętam właśnie tą, tą taką swobodę małżeńską, kiedy byłem u moich znajomych i ten pan oprowadzał mnie po domu. Mówi, proszę księdza, tutaj mamy łazienkę, tutaj druga, garaż, tu bawialnia, tu kuchnia. I weszliśmy do takiego też niewykończony taki pokój, tylko łóżko i ściany. On mówi, a tu, jakby to księdzu powiedzieć, a tu się robi dzieci. Żona mówi, Łukasz. Ojej, co ja księdzu mówię, to nie w tym pokoju. A ona mówi, <laughs> a ona mówi, Łukasz. Przepraszam księdza, przepraszam, okłamałem księdza, nam dzieci przynosi bocian. A potem mówi do żony, bocian, zrób nam kawę. <laughs> Kiedyś na parafii jeden pan przyszedł na plebanię porąbać drewno, taki młody facet, i rąbał drewno. I przyszły trzy studentki do niego. Jezu, porąbał drewno, pieniek do rąbania porąbał. A one, słuchajcie, a one tylko stały i trzepotały rzęsami. A on w rytm trzepotania rzęsami walił siekierą. Pamiętam kiedyś byłem u pewnych państwa w gościach i ta pani podaje ciasto i, i mówi, oj, proszę księdza, tak mi to ciasto nie wyszło. Ja mówię, statystyczna polska gospodyni, no, a taka miła pani, a jednak niestety no, nie jest wolna od tej fałszywej pokory. Ja biorę to ciasto, a ono jej naprawdę nie wyszło.
Ja kiedyś byłem na przyjęciu mojego kolegi księdza, siedzieliśmy przy takich długich stołach, naprzeciwko mnie taka urodziwa pani, jeszcze malutkie dziecko miała na ręku i nagle widzę, Jezus Maria, ta pani zaczyna bluzkę rozpinać. Ja mówię, no różne rzeczy w życiu widziałem, ale... Tak... No więc zasłoniłem oczy, jem tego schabowego, jem tego schabowego, prawda? Bo ona musi nakarmić dziecko naprzeciwko księdza. Teraz mieliśmy takie, wiecie, piękne spowiedzi, no nie można niestety o tym opowiadać po śmierci Jana Pawła drugiego, ale przychodzili panowie, <clears throat> czuję, że będzie mowa, <clears throat> proszę księdza, chciałem się wyspowiadać, nie byłem trzydzieści lat. Ja mówię, brachu, no to czekam na ciebie, klękaj. Proszę księdza, w szczegółach czy raczej ogólnie? Jak, jak popatrzyłem na jego twarz, to mówię zdecydowanie ogólnie. Ja mam dobrą pamięć, mówię. Otóż, jak dobrze, że ludzie mówią, wstydzę się, proszę księdza, wstydzę. Jak dobrze, że są te kratki konfesjonału. Klękaj, ja nie patrzę kto, mów króciutko, odejdź, rozgrzeszam. Zupełnie źle jest, kiedy ktoś właśnie przychodzi i mówi, proszę księdza, <laughs> jak ja mam grzechy. Zacznijmy od ostatniej soboty, godzina dwudziesta. Ja mówię, z czego się cieszysz? Z czego się cieszysz? Jakbyś powiedział, proszę księdza, wpadłem w szambo. A proszę księdza, ale wpadłem w szambo. To było naprawdę romantyczne. Pierw się ześlizgnąłem jedną nogą. Z czego ty się cieszysz, człowieku? Grzech jest złem. Bóg cię z tego wyciągnie, wydobędzie. Ale z czego się cieszysz? Z czego jesteś dumny? Słuchajcie, dziewczęta, szerzy się w Polsce choroba ortopedyczna stawów. Dziewczyny zapadają na ciężkie choroby stawów. Nieraz przychodzą do kancelarii, czy gdzieś prosić mnie o ślub, siada chłopak z dziewczyną, proszę księdza, czy ksiądz by nam nie udzielił ślubu? I widzę, on cały czas pracuje nad stawem nadgarstka tej dziewczyny. Pracuje nad stawem, nieraz pracuje nad stawem kolanowym, prawda? Pracuje nad... Kiedyś tak nie było. Nie, a teraz chłopaki, jak on tak pracuje nad tym stawem nadgarstka, to ja mówię, może ja wezmę drugą rękę, popracuję nad drugą ręką, bo ona strasznie... Raz jeden chłopak stał za swoją dziewczyną, ją posadził, ładniej pracował nad jej karkiem w kancelarii parafialnej. Dziewczyny, ja rozumiem, że się chodzi z dziewczyną za rękę, że ją się przytuli, nie, no nie, to, tylko na litość boską, jak się już idzie do tego księdza, który ślubował celibat i musi walczyć z nieczystymi myślami, to nie wiem, czy ten chłopak pokazuje mi, a widzisz, jak żeś padł? Ale wiecie często, o czym to świadczy? O niepewności. My mamy też pełne automaty, serce bije. Pełny automat. Mamy półautomaty. Oddychanie. Ja mogę oddychanie zatrzymać. Ale na szczęście nie muszę myśleć wdech, wydech, bo gdybym myślał, to bym pierwszej nocy umarł.
Czy wyobrażacie, czy wyobra- wiecie, jak to, to jest, to jest cały czas mówię antropologii, jak fantastycznie jest to, że Pan Bóg nas stworzył z tymi automatami. Wyobrażacie sobie, że my byśmy musieli o wszystkim myśleć, co się dzieje w naszym organizmie? Właśnie siedzisz z dziewczyną i ona mówi, słuchaj, co tak się zamyśliłeś? Przepycham jelitem w tej chwili. Kiedy udzielam ślubów, najczęściej właśnie w kościele Świętej Anny w Warszawie, to już mówię często do nich, stańcie do siebie twarzami, podajcie sobie ręce, związuję im stułą dłonie, mówię, powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej i tu jest zagadka. Na dziesięć par siedem nie patrzy się sobie w oczy. No kurczę, nigdy nie brałem ślubu, ale jakbym już miał powiedzieć, Anno, biorę cię za żonę, no to bym spojrzał tej Annie w oczy, tym bardziej, że stoję do niej obrócony twarzą, pół metra od niej. A on stoi i mówi, biorę ciebie, Anno, za żonę. Wiecie, jeszcze jest nieraz sytuacja niezła, jak pan młody ma na imię tak jak ja, Piotr, i ona się patrzy na mnie i mówi, biorę sobie ciebie, Piotrze, za męża. No poważnie wam mówię. Jeszcze, jeszcze jak jest taka miła, urodziwa i mówi mi, że ci nie opuszczasz do śmierci, no tak, człowiek sobie w tym celibacie westchnie. Ale jak taka starsza, korpulentna pani mówi, nie opuszczę cię aż do śmierci, to ja mówię... <clears throat> To było niesamowite, kiedyś prowadziłem, kiedyś prowadziłem spotkanie z moimi studentami właśnie na temat pierwszego razu. I no, ultrakatolicy, tam Osama Bin Laden przy nich to jest drobiazg, to, yy, prawda, i Hezbollah. No i siedzi ta rada starców, tych katolików takich, prawda? Ja mówię, słuchajcie, wam chyba nie muszę tłumaczyć, że pierwszy raz, no to w noc poślubną. A Marek, moja prawa i lewa ręka mówi, a ja proszę księdza właśnie nie w noc poślubną. Mówię, Marek, coś ty zgłupiał? A on mówi, proszę księdza, co w noc poślubną? Co w noc poślubną? Spocony, zmęczony, na drinku, cały cuchnący, w noc poślubną powiem mojej żonie, pa kochanie, i odprowadzę ją do pokoju. A dzień później... Marek miał to wszystko przemyślane i powiedział, a dzień później yy, przedstawienie w Teatrze Wielkim, kolacja w hotelu Sheraton, zielona pościel, muzyka z Titanica. Chłopaki mówią, Marek, co dalej? A mówi, copyright, to prawa autorskie są moje. Marek to dobrze przemyślał, bo ma sześcioro dzieci dzisiaj. Tenże Marek, który potem brał ślub, specjalista od nocy poślubnej.
Udzielałem mu tego ślubu, potem prosił, żebym poszedł na wesele. Nie mogłem. Marek mówi, dobrze, proszę księdza, to zaprosimy księdza, jak wrócimy z podróży poślubnej. Ale moja mama oczywiście koniecznie musi po weselu księdza trochę przywieźć, przysłać trochę księdzu ciasta. To ja przyjadę w poniedziałek rano na plebanię, księdzu przywiozę. No i dzwonek na plebanii, stoi Marek, dwa dni po ślubie, w sobotę ślub, on w poniedziałek rano przyjechał. Cześć Marek, wejdź, wchodzi. Nie ten człowiek. Nie ten człowiek. A rozpiął marynarkę. Usiadł w fotelu. Do tej pory to był Mareczek, co przychodził do księdza opiekuna, a teraz przyszedł mąż. Mąż przyszedł. Ja mówię, kawy, herbaty, kawy. <laughs> Usiadł, usiadł w fotelu, ręka z obrączką na oparciu i, i mi tym światłem po oczach daje. Ja mówię, ja mówię, Marek, fajnie, fa, fajnie się jest mężem? Wie ksiądz, fajnie. Ja mówię, no ja właśnie nie wiem, a ksiądz nie wie. Mówi, pięknie jest, proszę księdza. Warto było walczyć, bo oni się o tą czystość bili też. Warto było, proszę księdza. I wiecie, o co Kościołowi chodzi? Żebyś w dzień po ślubie mówiła, jest pięknie. I w rok po ślubie mówiła, że, jesteś, że jest pięknie. I w dziesięć lat po ślubie mówiła, że szalejesz. I w dwadzieścia pięć lat mówiła, że szalejesz. I w trzydzieści lat. O to Kościołowi chodzi. Proszę księdza, to nie do zrobienia. Znam małżeństwa moich wujków, stryjków, przede wszystkim moich rodziców. To jest nie do zrobienia. Do zrobienia. Do zrobienia. Tylko decydujecie dziś, czy dom na piasku, czy dom na skale. A nie samemu, z Chrystusem. On da wszystko, tylko nieraz trzeba się z Nim wykłócić, poprosić, przekupić. Bądźcie sprytni. Sprytni jak lisy, czyści jak gołębie. Gwałtownicy bądźcie. Niegodziwą mamoną kupujcie sobie czystość w niebie. To wszystko jest do zrobienia. Kościołowi właśnie o to chodzi.